Witajcie, moi drodzy. W ciągu ostatnich 5 dni na terytorium Białorusi przybyły już co najmniej 33 pociągi ze sprzętem wojskowym i żołnierzami. Transport ma odbywać się w ramach wspólnych ćwiczeń strategicznych Rosji i Białorusi Sojusznicze Zobowiązanie 2022. Jak zapowiada opozycyjny kanał kolejarzy na Telegramie, liczba pociągów, które mają przyjechać na Białoruś, to aż 200. Jak zaznaczono we wpisie, liczba transportowanych obecnie wagonów jest niespotykana. Średnia liczba wagonów w jednym pociągu to 50. Zauważono, że nigdy nie było takiej liczby. Dla ukazania skali podano, że podczas wspólnych ćwiczeń strategicznych Zapad 2021 w ciągu miesiąca na Białoruś przybyło tylko 29 eszelonów wojskowych. Na terenie Federacji Rosyjskiej także tłoczno, jeśli chodzi o transport broni. W sieci pojawia się mnóstwo nagrań z różnych miejsc. To, co prezentuję, to zaledwie ułamek. Jeszcze dzisiaj na kanale pojawi się nagranie, w którym przedstawię wydarzenia z bieżącego tygodnia odnośnie napiętej sytuacji w naszym regionie, a naprawdę dzieje się bardzo dużo. Zapraszam serdecznie, dzięki i do usłyszenia wkrótce.
Я не буду выкладывать, так сниму. Танков пиздец, конечно.